Dzień dobry, z winnicy Kapitana po dłuższej przerwie witam Państwa ponownie Piotr Dudek. Dzisiaj chcę Państwu przedstawić krótki film na temat ochrony winorośli przed mączniakiem rzekomym, a ściślej na temat błędów, których nie powinniśmy w ochronie popełniać. Mamy połowę lipca 2024 roku. W tym roku, jak rzadko kiedy, bardzo, bardzo jest bardzo silna presja mączniaka rzekomego. No, od wielu lat nie miałem takiej presji na mojej uprawie. Chcę Państwu zaprezentować teraz tutaj dwa czy trzy krzewy odmiany Miller Thurgau. Jest to Vitis vinifera, więc winorośl szlachetna i jak to jest z tą szlachetnością, nie idzie ona w parze niestety z odpornością. Widzimy tutaj odpornością szczególnie na choroby grzybowe i mróz. Widzimy tutaj liście tej odmiany dość silnie zaatakowane przez mączniaka rzekomego. To wszystko są objawy ataku tego grzyba. Choroba jest już opanowana i jak widzimy pod spodem ten mączysty biały nalot jest już praktycznie w 100% martwy. Jak wyglądało moje działanie w ochronie przed tą chorobą? Więc 23 maja, przewidując już infekcje pierwotne mączniaka, zastosowałem zarejestrowany preparat na mączniaka rzekomego o nazwie Metomor F. No i założenie było takie, że ta substancja powinna zlikwidować te infekcje pierwotne. No niestety coś tutaj, że tak powiem, nie pykło, nie zadziałało i musiały się jednak przez ten zabieg te no, te infekcje przedrzeć. No i jaki był mój błąd? Bo kolejny zabieg, jaki wykonałem, to było 7 czerwca i zastosowałem miedzian. Miedzian to jest substancja o działaniu kontaktowym, no i on powinien chronić przed kolejnymi infekcjami. Nie, raczej nie ma tutaj on działania interwencyjnego, a powinien tylko zabezpieczać przed kolejnymi infekcjami. Jak liczymy, to jest to około 2 tygodnie po zastosowaniu Metomoru F. No i tu jest poważny mój błąd. Działanie Metomoru interwencyjne, a jednocześnie zabezpieczające, a szczególnie to zabezpieczające nie jest tak długie, nie jest to 2 tygodnie na pewno. 3-5 dni skutecznie taki środek może działać zabezpieczająco, a później już mączniak jest w stanie go przełamać i zainfekować. No i a ja tutaj zrobiłem sobie do miedzianu przerwę 2 tygodni, no i to była podstawowa przyczyna tego, że gdzieś tam w drugiej połowie czerwca, więc w okolicach 26 czerwca, kiedy ponownie wróciłem z zabiegiem, no miałem już te infekcje, które tutaj Państwo widzicie. Ten zabieg z 7 czerwca miedzianem, no niestety nie był już w stanie zabezpieczyć przed infekcjami, które już po prostu szły. No i 26 czerwca kolejny zabieg Metomorem F, już interwencyjny, w dawce około 37 gram na 10 litrów. No i to, co widzimy, te martwe infekcje, no to jest właśnie skutek tego zabiegu, więc podziałał ten środek, ale po raz kolejny popełniał ten sam błąd, czyli nie zabezpieczam krzewów miedzianem, a powinienem w ciągu 3-5 dni, czyli gdzieś powiedzmy pod koniec czerwca zabezpieczyć krzewy miedzianem, a z różnych przyczyn. Ważne, że mam świadomość tego błędu, a No a dlaczego tego nie wykonałem, to z różnych względów, również z braku czasu. No i przypomniałem sobie o moich krzewach znowuż wczoraj, czyli to był 15 lipca. No i po raz kolejny Metomoru F mam aż kilogram, więc bo to takie jest najmniejsze opakowanie, więc po raz kolejny stosuję Metomor, bo jest to środek zarejestrowany na winorośl. No ale już nie popełniam trzeci raz błędu, więc jednocześnie z Metomorem zastosowałem wczoraj również miedzian zabezpieczającą. No i liczę, że Metomor dobije te infekcje, jeżeli coś tam jeszcze z nich żyje, a miedzian zabezpieczy przed kolejnymi infekcjami. No i jaki plan jest na dalszą część, że tak powiem, sezonu? Już raczej środków interwencyjnych żadnych wgłębnych czy systemicznych z uwagi na karencję stosować nie planuję. Za jakieś 2 tygodnie, może trochę wcześniej, w zależności od zmywania, po prostu po raz kolejny zabezpieczę krzewy miedzianem. I żeby było jasne, to chcę Państwu powiedzieć, że ja mówiłem tylko o ochronie przed mączniakiem rzekomym i o środkach, które stosowałem na mączniaka rzekomego. Zabezpieczenie przed mączniakiem prawdziwym i inne środki, które w międzyczasie były stosowane, no to one były stosowane, ale o nich teraz nie będę mówił, żeby nie mieszać w głowach. Więc tak, sumując, 23 maj Metomor F, błąd, nie zabezpieczyłem w ciągu 3-5 dni po tym zabiegu miedzianem przed kolejnymi infekcjami. Kolejny zabieg 7 czerwca miedzian, więc tu już jest spóźnione zabezpieczenie przed infekcjami. Kolejny zabieg 26 czerwca, w tym czasie już stwierdzam silne infekcje i stosuję Metomor F. Znowuż popełniam błąd, nie stosując zabezpieczenia miedzianem po 3 do 5 dni. No i kolejny zabieg 15 lipiec, znowuż Metomor F i już plus do tego miedzian, więc od razu zabezpieczenie. Powiem tak, ten trzeci zabieg metomorem. Lepiej byłoby wykonać już inną substancją zarejestrowaną na winorośl. No niestety liczba tych substancji skutecznych jest bardzo ograniczona, dlatego z konieczności trzeba było po raz trzeci zastosować Metomor F. Choć wolałbym zastosować na przykład Urwego, które jest zarejestrowane na ogórki. Na zakończenie filmu, żebyście Państwo nie pomyśleli, że tak to u mnie ten mączniak rzekomy strasznie szaleje, no to pokazuje zdecydowana większość krzewów i odmian, które mam, jest zdrowa i wszystko tutaj zostało wykonane w miarę prawidłowo. Krzewy się obroniły przed infekcjami i jak widzicie Państwo, liście są zielone, zdrowe i nawet jakieś grona po przymrozkach się ocalały. Tu chyba pies nie widzimy. No i te krzewy czekają na przycięcie, bo już strasznie kudłate się zrobiły. Wszystko fajnie śmierdzi siarką, więc ochrona przed mączniakiem prawdziwym działa. Słońce grzeje. Trzeba się stąd zabierać, bo za chwilę ja będę śmierdział siarką. Na tym kończę film. Pozdrawiam Państwa. Mam nadzieję, że byłem pomocny. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym filmie.